Dzień dobry kochani, witajcie w ostatnim <laughs> vlogu w tym roku. Ja Was witam zupą paprykową ostrą dla mojego męża. Tu już ugotowałam również żureczek dla mojego dziecka. I z Maksiem upiekliśmy coś... Tak, tutaj moje garnki w bardzo wielkim nieładzie. I z Maksiem upiekliśmy coś fantastycznego. Tak, wszystko tutaj widzicie jak jest na żywo dzisiaj, bo ja dzisiaj jestem sflaczała. Yy, I niech już jest jak jest, trudno. Yy, A co to upiekliśmy? Co upiekliśmy, synuś? Co upiekliśmy? Co upiekliśmy? Tylko nie rusz, bo gorące.
Nie ma go.
Ba. Co upiekliśmy? Babeczki!
Papiki.
Z czekoladą i z bananem.
Gdzie ona ją?
Zaraz wyjmę, zaraz wyjmę, bo gorące jest, poczekaj. Mają jeszcze sobie pięć minut y, postać w piekarniku i zaraz je wyjmujemy. Przelewam zupkę. Y, wyjmuję babeczki, pokażemy Wam z Maksiem i pokażę Wam super paczkę z zarąbistymi leginsami, które przyszły mi z Sinsaya i teraz weszłam, żeby jeszcze zamówić sobie więcej i już nie ma, y, bo są wyprzedaże. Założę te leginsy i Wam pokażę, y, jak wyglądają, bo są cudowne. A póki co, y, jakieś tu mi informacje, głupoty wyskakują. Póki co y, robię porządek z gotowaniem i odzywam się za chwilę. Kochani, wyjęłam już nasze babeczki. Są tak pyszne, że po prostu, no, obłęd. Przepis był z Thermomixa, natomiast ja go zmodyfikowałam, ponieważ nie miałam kilku rzeczy i wyszły tak dobre. Ja już jedną po prostu tutaj drastycznie, strasznie, drastycznie naprawdę zmaltretowałam, ale jest tak pyszna, czekoladowa i słodka, że mm, mm. Mało czuć banana, chociaż są cztery naprawdę wielkie. Ym, ale uważam, że to jest świetny pomysł w ogóle na taki, na taki, wiecie, na taką sytuację, że macie banany już takie ciemne, czarne i co tutaj z nimi zrobić? Szkoda wyrzucić, no cztery duże banany to jednak trochę kasy kosztowały, więc można sobie fajnie naprawdę zrobić pyszny deser. A ja już idę pokazać Wam z Maksiem zakupy z Sinsaya. I kochani, e, pierwszą rzeczą, może pokażę Wam e, maksiowe rzeczy na przyszły rok już, jest taki sweterek świąteczny, ale nie tędy, z drugiej strony przyjdź. <laughs> Taki sweterek świąteczny z reniferem, sto procent bawełna, bardzo przyjemny, wiecie, to jest tylko tak naprawdę na chwilę, ale wygląda według mnie bardzo ładnie. Matko, mam nadzieję, że macie dobre światło. O, może tak zrobimy. Wygląda bardzo ładnie, ładnie wykończony. Cena wyjściowa to było trzydzieści złotych, a ja zapłaciłam na, za niego jakoś piętnaście, siedemnaście, coś takiego. Więc taki sweterek na przyszły rok już Maksio ma i polecam właśnie szukać teraz e, rzeczy mm, świątecznych na e, przyszły rok już, rok do przodu, bo są po prostu bardziej opłacalne e, z jasnych względów. Pokaż tą bluzę, pokaż wszystkim. Bardzo fajna bluza, też chyba za piętnaście czy szesnaście złotych. Pokaż. Ja już biorę w rozmiarze sto dziesięć z dwudziestu sześciu.
Czerwona z, z cekinami, które zmieniają kolor, tak? Jakie mogą być?
Albo green.
Albo green, albo,
Blue.
albo blue. Czyli takie dwa kolory. Bardzo fajna bawełna, myślę, że sto procent bawełny. Yy, I, i bardzo się opłacała, także takie dwie bluzy. Coś tam jeszcze mu w smyku zamówiłam, też chyba dwie rzeczy. I jeszcze coś tam upoluję mu na pewno. Yy, I piżamka świąteczna. Kto to jest, Maksiu, na tej piżamce? Z dwudziestu dziewięciu złotych też na jakoś tak piętnaście, coś takiego. Yy, piżamka z myszką Miki i Mini. Yy, zobaczcie, jaki uroczy w ogóle print, przepiękny, świąteczny. Co musisz? Nożyczki? Będziesz już obcinał? Także taka piżamka, słuchajcie, za parę groszy, porteczki, gacie i e, koszulka. Nożyczki masz, będziesz odcinał. E, no bardzo mi się podoba ten print, zresztą wiecie, no to jest tak jak mówię, miesiąc, więc można wtedy na promocjach sobie kupić. Będziesz odcinał? Tylko nie potnij bluzy, co? Poczekaj, ja ci tutaj potrzymam. No. Nie jest tak łatwo. Tylko bluzy nie potnij. Ty, majster. Daj no. To nie jest takie proste jak druciki, które przecinałeś, wiesz? O, hop i już ocięte. Więc takie mamy dla Maksia rzeczy. Na święta, na przyszły rok. Ja, o, już się nabrudziło. Mm. Ja sobie zamówiłam piżamkę. Taką piżamkę z... Co to jest? Kopciuszek, nie? Z kopciuszkiem. Koszula nocna to jest w zasadzie nie taka piżama.
Mamo.
I takie ma ściągacze z boku, że można sobie ją troszeczkę skrócić, jakby była za długa. E, Też była przeceniona sporo, więc zaglądajcie, normalnie kosztowała trzydzieści złotych, ale na pewno za nią tyle nie zapłaciłam. Myślę, że z dwadzieścia.
Mody mi
Przymierzyć chcesz? Zaraz przymierzymy. I właśnie, yy, a, to jeszcze Maksiu pokażemy. E, takie, mm, taki kosz, taki, taki worek na, wiecie, na koce, czy, czy na jakieś tam zabawki. E, z dwudziestu złotych był przeceniony na dziesięć i e, tak się prezentuje. Maksio go już wyjął, oczywiście na, naukładał tam coś już, jakiś zabawek. Bardzo duży, zobaczcie, czterdzieści na czterdzieści sześć centymetrów, bardzo fajny. Mm, za dziesięć złotych, słuchajcie, to naprawdę nie pieniądze. Maksiu, zaraz przymierzysz i pokażesz do kamery. I to, co po prostu jest hitem te, tych zakupów, to są leginsy z, te, z tej serii e, Gym Hard. Wzięłam w rozmiarze X L, ponieważ są długie nogawki. Ale na pewno L-ki też by były dobre, bo są mega rozciągliwe. I są naprawdę fenomenalne, fantastyczne. Nie wiem, jak będą później, ale teraz są naprawdę super. E, to jest rozmiar, tak jak powiedziałam, X L. Cena to czterdzieści złotych, a w promocji za dwadzieścia trzy złote.
Nogawki są super długie, ja mam zawsze problem z tym, bo mam dosyć długie nogi, że jak w pasie są dobre, to nogawki są, wiecie, nad kostkę, ja tego nie lubię, a te są naprawdę świetne. Te, tą rzecz koniecznie Wam podlinkuję i śledźcie, dziewczyny, jak będzie dostępna i kupujcie, bo były jeszcze czarne. Ja teraz chciałam zamówić jeszcze jedne takie właśnie um, fioletowe, burgundowe i jeszcze czarne, ale już są niedostępne. Będę śledzić, zobaczymy, może się jeszcze pojawią. Fenomenalne. Nowe słowo na F, ale jakże trafne. Także ja ubiorę tutaj Maksia, bo chcę przymierzyć i Wam pokażę jeszcze. I pójdziemy na górę, przymierzę te e, leginsy. I to jest właśnie bluza na Maksiu. Trochę jeszcze za duża, prawda? Ale to taka oversize yy, w tym momencie. A w przyszłym roku, na przyszłe święta będzie już e, genialnie pasować. No i ten zmieniający kolory <laughs> cekinowy dinozaur robi totalną furorę, więc e, cieszysz się z tej bluzy? Maksiu, podoba Ci się? Synku, halo, podoba Ci się? Tak, <laughs> zajęty teraz. No, super jest. Dobra, idziemy na górę wieszać pranie i pokażę Wam te gacie. I kochani, przyszłam Wam pokazać te leginsy. Tyle mnie dzisiaj widzicie o <laughs> co przy pokazywaniu leginsów. Bardzo fajne, wygodne, z wyższym, z wyższym tutaj stanem. Myślę, że jak na leginsy z sieciówki, które po prostu są do ćwiczeń, to jest to fajna jakość i, i za taką, za taką cenę to w ogóle już jest do pohasania po domu idealna opcja. Wygodne, jakbyście nic nie mieli dosłownie na sobie. Bardzo wygodne, przyjemne i tak jak mówię, no super wyglądają i z przodu, i z tyłu, nigdzie się tak bardzo nie wrzynają. Nie no, super, <laughs> super. Dla mnie takie fajne, wiecie, podomki z wysokim stanem. Jestem na tak. A wy? <laughs> Bardzo wygodne. A teraz idziemy zobaczyć, co Maksio robi. A mam cię! <laughs> Ty, uczniu, co tam masz? O czym ta książka jest? O świętach? O świętach! Maksio tutaj się nauczył wchodzić na krzesło i sięgać sobie książki. Jest niemożliwy z tymi książkami.
Tak.
Te, nie obejrzysz jeszcze jednej i już byś chciał nową. Obejrzyj tę, której ci mama zdjęła. Zobacz, Bing tu jest. Największa frajda to jest chyba wchodzenie po te książki. Wielkoludzie mały.
O, te dom.
Chcesz ją? A co to jest na tej książce? Co tam jest narysowane? Co to jest za obrazek?
No, to.
Choinka. Piękna. Przeczytamy później? Tak? To mama powiesi szybko pranko i przeczytamy, ok? Zgoda? Zgoda, proszę pana? Dobra. To lecę powiesić pranie. Pokażę wam jeszcze później jakąś paczkę.
E, mają mi dwie przyjść, zobaczymy, która pierwsza.
Witaj.
I na tym zakończę, bo ja tak jak mówię, nie chcę Was zamordować ostatnim vlogiem w tym roku.
Witajki.
E, chcę, żeby był krótki i przyjemny, no ale oczywiście e, chcemy się pożegnać już tak życzeniami, życząc Wam, wiecie, pięknego nowego roku, ale to za chwilę. Także do usłyszenia za sekundkę. Cześć kochani, witam Was już w ostatnim ujęciu tego vloga. E, właśnie przyszedł, przyszła przesyłka, którą Wam zaraz pokażę. E, Maksio tu jest ze mną, chciał Wam pokazać, co sobie wczoraj kupił w Action. Co to jest, Maksiu? Co to jest? Kolorowanka. I był, był na początku bardzo mm, chętny Wam pokazać, a teraz się wstydzi. O, trochę głupeczkuje, więc nie, nie głupeczkujesz?
Nie jeden. Czekaj.
Nie. A pokażesz jakiegoś fajnego Monster Trucka? Którego pokażesz? Jaki to jest Monster Truck? Jak on się nazywa?
Pacan.
Batman. A od kogo dostałeś tego Monster Trucka?
Myjała.
Od Mikołaja, tak? U Michała Mikołaj przyniósł, tak? Pod choinką były. Mhm. E, więc my się tak tutaj bawimy. A pokaż wszystkim rękawiczki. Rękawiczki. Mm, a jak mi Maksio strzela z rękawiczek? Piu, piu, piu. Tak? Bo to jest, są rękawiczki kogo?
Bajdę.
Spidermana, jakbyście nie widzieli gapy. Więc Maksio ma takie rękawiczki. Proszę, swoją książkę. Ehm, kupione w H and M na jakichś przecenach, takie wiecie, one są do kostiumu pewnie pełnego, ale Maksio ma zabawę, że <laughs> sobie strzela. I pokażę Wam szybciutko na zakończenie, co nam przyszło.
Patrz! Auto.
Przed chwilą widzicie auto, jak malowaliśmy wczoraj z mamą.
Widzisz auto.
To z mamą malowałaś, a to sam, tak? Mmm, ale malowanki. <laughs> Pokażę Wam szybko, co mi przyszło, już z Maksiem tutaj oglądałam. Są to termosy, które mam, serdecznie w ogóle polecam. Serdecznie Wam polecam całą tą w ogóle metodę y, przewożenia jedzenia za pomocą termosów, po prostu podróżowania z termosem, szczególnie dla dziecka.
Oj, ba.
Myślę, że w każdym wieku.
Lata, patrz.
Przepraszam Was, <laughs> nic się nie stało. Szczególnie dla dziecka już od najmłodszego wieku, kiedy mm, wiecie, że wasz obiadek zawsze zje, a gdzie indziej może być coś, wiecie, co, co mu nie zasmakuje lub nie będzie nic ciepłego, więc zawsze możecie zabrać ze sobą coś ciepłego. I ja taki termosik miałam, pokazywałam Wam go z marki Smiki, niebieściutki, ale on już się okazał trochę za mały. I teraz zamówiłam dla mojego męża, bo też mu daję zupki do pracy, taki duży właśnie, zero siedemdziesiąt pięć, siedemset pięćdziesiąt mililitrów z marki Ambition.
Mam, hej. Mamo, hej.
Hej. No maluj, maluj. A, a dla Maksia, kto to jest Maksiunia?
Bajdę.
Spiderman. A dla Maksia Spidermana, yy, z, oczywiście Marvelowski Spiderman, yy, bardzo fajny termosik. Taki No taki termosik. Taki termosik na zupę, na obiad. E, I e, no ja, ja serdecznie polecam, bo ja już nie raz, nie dwa, a może i tysiąc <laughs> razy e, nas po prostu wybawił z opresji, kiedy e, byli, byliśmy gdzieś po prostu i Max e, albo nie chciał czegoś zjeść, bo było to takie danie, wiecie, głównie dla dorosłych, a na przykład ludzie, którzy nie mają dzieci małych, nie przywiązują do tego uwagi, czy jakieś małe dziecko przyjedzie, że trzeba mu coś tam zrobić. W ogóle to jest normalne przecież, no bo bez przesady, żeby teraz dla jednego małego dziecka nie wiadomo co gotować, jakieś papki, nie wiadomo co to dziecko lubi. Więc ja akurat zawsze jestem zabezpieczona, niektórzy się ze mnie śmieją, nabijają się trochę tak, ale to jest takie, wiecie, pół żartem totalnie, że zawsze wyjmuję swój termosik na każdą okazję i zawsze na stole, nawet na imprezie, na chrzcinach czy gdzieś <laughs> stoi termos. Kinga ma swój obiad dla Maxa, ale taka prawda. Moje dziecko i tak jest takie, wiecie, nasze dziecko, zawsze Jacek mówi, dlaczego zawsze mówisz, że moje dziecko, jak to jest nasze dziecko? Nasze dziecko zawsze mm, i tak y, coś tam sobie zje, ale y, wiecie, nie je raz dziennie, tylko kilka razy dziennie, więc zawsze dobrze mieć jakiś tam posiłek ciepły przy sobie. Bardzo Wam polecam tą metodę. Ten chyba kosztował czterdzieści złotych, a ten pięćdziesiąt jakoś tak z przesyłką zapłaciłam dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt dziewięć złotych chyba sześćdziesiąt groszy jakoś tak, więc um, uważam, że to dobra cena, jak za dwa termosy. A też myślę, że po prostu dla dorosłych jednak na jakieś takie inne zupy, bardziej aromatyczne, tak jak właśnie na przykład ta serowa, serowa, y, paprykowa z serem, y, z chili jest dosyć mocna i potem ten Maksia termos, y, ciężko wybawić, wiecie, ten zapach z niego. Więc lepiej, żeby Jacek miał swoje.
Tajci, witajci.
Wystarczy już y, uczenia. Mhm. Teraz może idziemy powiesić drugie pranie, bo już się uprało, co? To znaczy, ale nie rzucaj, bo mi trzęsiesz kamerą.
Nie.
Nie rzucaj pod stolik. Ta, to znaczy, że idziemy, nie ma wyjścia niestety.
Nie idę.
O, ja zjem Maksia, mm, babeczkę. O, o. Mm. Chodź.
Nie wolno.
Nie wolno, chodź, spróbujemy. Mmm. Jak ci smakuje?
Mm.
Daj no tą buźkę, chodź no. Pyszne, co? Naprawdę przepyszna. E, piszcie w komentarzach, czy chcecie przepis, to Wam mm, go spiszę. Bo tak jak mówię, on jest troszeczkę inny niż w Thermomixie, bo ja go pozmieniałam, ale naprawdę yy, poczekaj, Niunia. E, przepyszny. Także żegnamy się z Wami. Poczekaj. Życzymy Wam mm, z nowym rokiem przede wszystkim zdrówka, realizacji własnych planów, spełnienia marzeń. No i oczywiście przede wszystkim, żeby każdy następny rok, tak się życzy i taka jest yy, To jest takie logiczne i prawdziwe, żeby każdy przyszły rok był lepszy, jeszcze lepszy, nawet jeżeli ten był dla Was dobry, od minionego. Wszystkiego dobrego, kochani. Trzymajcie się, spędźcie Sylwestra fajnie, jak chcecie. My najfajniej, bo pod kocem, e, we trójkę chyba, więc super, cudownie.
Dobry.
E, żegnamy się, tak, Maksiu?
Dobry.
Widzimy się za rok. Ale śmieszne. Pożegnaj się, pomachaj. Nie, nie, nie.
Hej!
Powiedz hej, pa, trzymajcie się.
A, pin. Tam idzie.
Tak, trzymajcie się, kochani, teraz już tak na serio, serio. Pa, pa. Do, do za rok. Ty chcesz? Tak. <laughs> Odwróciłeś tutaj.